W tym roku dzielni poszukiwacze przygód z World of Tanks ruszają na ekspedycję w poszukiwaniu rzadkich pojazdów. Po drodze mogą zdobyć nagrody, które budzą szacunek i przerażenie. Obiekt siedemset siedemdziesiąt siedem, wersja druga, Char Futur cztery i A F Phase jeden. Po takie pojazdy warto udać się nawet do piekła. Ekspedycja składa się z ośmiu etapów. Cztery z nich odbędą się w linii frontu, a pozostałe w Stalowym Łowcy. Pierwszy etap linii frontu będzie dostępny już od dziewiątego marca, a w sierpniu będzie można walczyć w strefie czterysta cztery. Od marca do czerwca czekają na Was cztery etapy, a każdy z nich będzie trwał tydzień. Linia frontu nie będzie dostępna pomiędzy etapami. Wielu graczy zna już zasady. W bitwach walczą dwie drużyny po trzydzieści pojazdów ósmego poziomu na mapach Normandia i Kraftwerk. Jedna z drużyn atakuje, a druga broni swojego terytorium. Obie mapy są podzielone na trzy fronty. Na początku bitwy na każdy z nich trafia po dziesięć pojazdów z obu zespołów. Celem atakujących jest zajęcie baz w strefach, które dają dostęp do wież z działami wysokiego kalibru. Ich zespół wygrywa, gdy zniszczą trzy z pięciu wież. Obrońcy nie mogą im na to pozwolić. Atakujący mają dwanaście minut, aby przebić obronę i zniszczyć swoje cele. Zajmowanie baz dodaje trochę czasu. Aby zająć punkt w drugiej linii, atakujący muszą najpierw zająć bazę w pierwszej linii na tym samym froncie. Im więcej punktów atakujący zajmą w pierwszej linii, tym szybciej mogą zdobywać punkty w tej drugiej. Zasady są takie jak w bitwach losowych, z różnicą kilku niuansów. Trafienie pojazdu wewnątrz kręgu nie resetuje zajmowania, tylko zatrzymuje proces na kilka sekund. Aby anulować go zupełnie, trzeba zniszczyć wszystkich wrogów w obrębie kręgu. Gdy punkt zostanie zajęty przez atakujących, obrońcy muszą się wycofać, bo inaczej zniszczy ich zmasowany atak lotniczy. Atakujący muszą przejąć co najmniej dwa punkty na którymś froncie, zanim będą mogli zaatakować wieżę z ogromnymi działami. Ich przedni pancerz wytrzyma trafienie pocisków z każdego działa. Aby je uszkodzić, trzeba zaatakować z flanki lub z tyłu, gdzie pancerz jest znacznie cieńszy. W linii frontu bitwa nie kończy się, gdy pojazd zostanie zniszczony. Po prostu trafiacie na ekran odrodzenia. Zazwyczaj można tutaj wybrać inny pojazd i front, ale teraz po raz pierwszy prezentujemy Wam obszary rozmieszczenia, które będą zależeć od sytuacji na polu bitwy. Atakujący mogą zajmować do czterech takich punktów, a obrońcy maksymalnie sześć, wliczając punkty z tyłu na wypadek, gdyby trzeba było zgromadzić się w jednym miejscu i odeprzeć atak.
Jeśli na obszarze można trafić na wroga, zobaczycie specjalny znacznik. Nowa funkcja gry pozwala na większą elastyczność przy wyborze miejsca powrotu na pole bitwy. Dzięki niej można bardziej dopasować je do parametrów pojazdu, sytuacji na polu bitwy czy taktyki. Na jednym froncie może działać maksymalnie dwanaście pojazdów. Na początku bitwy każdy gracz ma w rezerwie jeden pojazd. Kolejny trafia do niego co pięć minut. Można zapisać do dwóch miejsc odrodzenia. W niektórych częściach mapy znajdziecie specjalne koło odnawiania. Wjedźcie do niego, a wasz pojazd odzyska wytrzymałość i amunicję, jego moduły zostaną naprawione, a załoga wyleczona z wszelkich urazów. Rezerwy bojowe okażą się równie przydatne dla atakujących, jak i obrońców. Łącznie będzie dostępnych sześć rodzajów rezerw, ale w boju można mieć przy sobie tylko niektóre z nich, w zależności od rodzaju pojazdu. Ostrzał artyleryjski zadaje uszkodzenia wszystkim pojazdom wewnątrz strefy. Inżynieria pozwala szybciej zająć punkt lub skuteczniej go bronić. Inspiracja daje premię do głównej kwalifikacji załogi gracza i innych załóg w obszarze działania. Lot zwiadowczy pomaga dostrzec manewry wroga, a zasłona dymna zasłania ruchy sojuszników. Nalot powoduje bombardowanie, ale ta rezerwa uległa lekkim zmianom. Jest mniej skuteczna przeciw czołgom ciężkim, ale może dotkliwie uszkodzić lekko opancerzone pojazdy. Kwadratowy obszar działania i wcześniejsze przybycie bombowców pozwolą dorwać nawet najzwinniejszych wrogów. Obie mapy na linii frontu przeszły zmiany w zrównoważeniu. Na Normandii drużyna broniąca się w strefie B może teraz skuteczniej odpierać ataki wrogów. Z drugiej strony w punkcie C pojawi się więcej osłon, których mogą użyć atakujący. Na mapie Kraftwerk pojawi się więcej budynków i lekko zmieni się teren. Dzięki temu atakujący będą mieli większe szanse na udany atak. Jeśli nie macie pojazdów ósmego poziomu w linii frontu lub jeśli macie ich za mało, by odradzać się na czas, można wynająć nowy pojazd. Tak jak wcześniej, T czterdzieści cztery F L będzie dostępny za kredyty, a teraz dołączy do niego T trzydzieści dwa F L. Oba czołgi przyjmują załogi z podobnego rodzaju pojazdów z tego samego kraju bez konieczności ponownego przeszkolenia. Można też wynająć kolejne dziesięć czołgów premium za złoto. Wszystkie pojazdy będą dostępne w pierwszym dniu linii frontu. Można wynająć je na każdy etap z możliwością przedłużenia najmu. Złoto wydane na wynajem trafia do specjalnego funduszu, którego można użyć jako zniżki przy zakupie oryginalnych wersji tych pojazdów. W bitwach linii frontu można zdobywać stopnie od szeregowego do generała. Stopnie określają ilość doświadczenia linii frontu potrzebnego do awansowania podczas jednego z etapów ekspedycji. Łącznie mamy piętnaście poziomów, a za ukończenie każdego otrzymacie nagrodę. Punkty rezerw bojowych, kredyty, dyrektywy, rezerwy osobiste i obligacje.
Po osiągnięciu piętnastego poziomu otrzymacie dostęp do codziennych misji specjalnych, które przyniosą rezerwy osobiste i obligacje. Im szybciej to zrobicie, tym więcej misji będzie dostępne w danym etapie i tym większa będzie nagroda. Każdy etap linii frontu i Stalowego Łowcy zaczyna się od pierwszego poziomu. Powrót do poprzedniego poziomu nie jest możliwy. Na piątym, dziesiątym i piętnastym poziomie każdego etapu ekspedycji otrzymacie specjalny żeton. W linii frontu i w Stalowym Łowcy będzie można zdobyć po dwanaście żetonów. Można je wymienić na główną nagrodę ekspedycji, obiekt siedemset siedemdziesiąt siedem wersja druga, nowy radziecki czołg ciężki, Char Futur cztery, wyjątkowy francuski czołg średni oraz A E Phase jeden, amerykańską bestię na czterech gąsienicach. W ośmiu etapach ekspedycji można zdobyć łącznie dwadzieścia cztery żetony. To starczy na zdobycie dwóch z trzech pojazdów, więc rozważnie dobierajcie nagrody. Ruszajcie na linię frontu, zdobywajcie żetony ekspedycji i nie przegapcie okazji na zdobycie rzadkiego czołgu po czwartym etapie. Rozpoczynamy ekspedycję!